Cześć wszystkim, z tej strony Tygrys, a to kolejny odcinek z serii Silverrun Forest w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku w końcu zetnę pszenicę, jeżeli się nie mylę, że, że to jest pszenica. Tak, pszenicę. Tak dawno to siałem, tak dawno w ogóle tutaj cokolwiek robiłem w polu, że zapomniałem, co rośnie na moim malutkim poletku. Będę kosić pszenicę i kombajn, a kombajn od razu wam mówię, wypożyczę. Nie będę kupować póki co kombajnu, bo ani nie mam na to pieniędzy, ani też e, aż tak dużo ziemi, żeby mi potrzebny był kombajn. No bo zobaczcie, no to jest malutkie poletko, a i tak zamierzam je jeszcze powiększyć, więc no jak już coś, to na kolejne żniwa mógłbym kupić ten kombajn. Sobie w sumie ten teren no, dokupić, a tu mam i tak sporo jeszcze miejsca, żeby jakieś większe pola zrobić, ale nie o polach dzisiaj y, odcinek, ale o żniwach. Dlatego wchodzę do sklepu w kombajny i wybrałem na dzisiejszy odcinek kombajn marki Rostselmash, model Nowa trzysta trzydzieści, tak, dobrze mówiłem. Jakie tu mamy oponki? Hmm. Co prawda wypożyczam, ale jakieś takie fajne wybrać, to myślę, o, z tyłu są brzydkie. Wredesztańki wam powiem, ciekawie wyglądają. A to nie, to B K T, a nie Michelin. To co, wezmę Vredesteina i tablicę, czemu nie, jakąś losową, niech będzie. Za trzy tysiące wypożyczam, a do niego również header. Łe, gdzie, nie chcę go kupować, przepraszam bardzo. No i co, jest kombajnik. Siadaj mi tu do niego. No, dźwięk się zmienił w porównaniu do dziewiętnastki, bo ten kombajn był jeszcze w farmingu dziewiętnastce. No trochę się zmieniło, znaczy w środku chyba nie. Zresztą ja w takim prawdziwym kiedyś siedziałem, więc yy, wiem mniej więcej, jak taki kombajn wygląda. No powiem wam szczerze, to był w dziewiętnastce mój ulubiony kombajn. Yy, miał większy header niż yy, ten, niż New Holland. Może nie był największy, raczej najmniejszy właśnie, oprócz Bizona, ale on mi tak się podobał, głównie dlatego, że mogłem, nie wiem jak teraz widzicie, tą wewnętrzną kamerą spokojnie pracować i ja wszystko widziałem. On miał kabinę idealno, idealnie przystosowaną właśnie do tego headeru, do szerokości. Header może do kabiny, nie wiem. I no, przyjemnie się wypracowało, powiem wam szczerze, nostalgia, nie? Miałem do wyboru jeszcze Claasa Dominatora sto osiem S L Max. I powiem wam, żebym go wziął. Ale po pierwsze tam ten wózek, nie wiem czy, czy mi się chciało te wózki bawić się w odczepianie. A poza tym, tamten kombajn mi się bardzo znudził. Ja tamtym kombajnem bardzo dużo pracowałem. Jak robiłem takie średnie jakieś gospodarstwo, takie trochę większe gospodarstwo polskie, nie? Że wiecie, już jest Claas Dominator, nie Bizon, nie, nie Rekord, ani nie zwykły, super. Tylko takie wiecie, już Claas Dominator, coś konkretnego, nie? Ale to mnie zaczęło nudzić, więc no kupowałem zazwyczaj tam Claasa i ten Claas mi się bardzo przejadł. A tym Rostselmashem to jeszcze za bardzo nie pracowałem w tym farmingu i powiem wam, że całkiem dobrze się spisuje.
Tutaj. Chociaż w dziewiętnastym miał większy zbiornik i trochę silniejszy był. Kurczę, trochę wyjechałem tak na bok, ale to nic. Eee, zobaczcie, jak to pszenica dziwnie tam wyrosła. Może ją usunę od razu, bo no, ta, tak nie powinno być, według mnie. Mm, trawa. Cyk, rośliny. No i cyk. Przyjemny, wam powiem, kombajn. No, ciężko jest się nie zgodzić, że ten kombajn to jest e, jeden z chyba najbardziej powszechnych kombajnów, póki co w tym farmingu. Znaczy powszechnych. E, w dwudziestej dwójce, e, o ile w dziewiętnastce najczęściej się dostawało właśnie New Hollanda albo tego Massey Fergusona Deltę, ale to na takich innych mapach. E, tak, a Bizona jeszcze. Tak tutaj na, na większości map się dostaje, na sam początek otrzymuje się tego Rostselmasza, bo on jest najmniejszy i nie jest aż tak duży jak Deutz-Fahr, ani jak inne kombajny. Inne kombajny to już w ogóle są potężne. Może właśnie dlatego najczęściej przez y, twórców map, maker, map makerów jest wybierany ten kombajn jako maszyna startowa, początkowa. I dobra, teraz tu się zawrócić i nie wjechać w żaden pieniek za bardzo. Zobaczymy, może jeszcze dzisiaj trochę pokostkuję słomy, bo czemu nie w sumie. Ale na razie chciałbym tu zrobić poprzeczniaki. Tak teraz myślę, uderzyłem się w słuchawki, może będę się zgubił. Czy tutaj może jednak nie zrobić drugiego pola takiego? A te zostawić? W sumie fajnie by to wyglądało, tylko tam yy, poszerzyć, nie? I w sumie takie coś zrobić. No chyba, że tu zostawię po prostu troszkę dojazdową i tyle. No zobaczę. Takie coś ciekawe byłoby, powiem szczerze. Żeby nie robić jednego ogromnego pola, tylko wiecie, kilka pól i nawet później jakieś świnki, coś takiego, to żeby miały co jeść jednak. A to ta pszenica trafi do kurek, które mógłbym teoretycznie już kupić, ale kupię poza odcinkiem, to nie jest nic ciekawego za bardzo do zwierząt. To nie to co konie, że tam się wybiera i to wszystko, albo owieczki. Tam kury po prostu się wybiera, kury i tyle. Wezmę te najstarsze do pełna, zapełnię i nie wiem, czy nawet będę brać koguta, ale raczej tak. Bo bez koguta tak dziwnie będzie, powiem szczerze, nie? Jak ja uważam. Kurczę, Rostselmash. Takie koła, mnie zawsze, yy, mi zawsze to dziwiło, że on ma takie felgi, można by powiedzieć, że praktycznie takie same, jeżeli chodzi o rozmiar. Yy, opony trochę inne. Tak to no, kombajn taki malutki, ale kompaktowy na pewno. Mi się bardzo podoba yy, przez to.
Jest też w miarę ta, y, tani, jeżeli się gra na podstawce y, samej, bez żadnych modów, a jak z modami, y, to są na pewno jest o wiele więcej tańszych kombajnów. A jak się gra tak jak ja na przykład na tej serii z modami tylko od Giants i D L C-kami, no i tam jeszcze paroma innymi, ale to takie rzeczy, co nie wykorzystuję ich prawie wcale. Na przykład, nie wiem, taki super stręcz, to jakby mi się cała przyczepa i ja nie mam ochoty tego stawiać z powrotem, bo do kłód powiem wam, teraz jakoś tak już umiem to profesjonalnie ładować i mi nie jest potrzebny żaden super stręcz. I to mi się bardzo podoba. Czy mam coś ciekawego na okazjach? Bo tego chyba nie sprawdzałem, tylko to. I wiecie co? Bo ja nie mam żadnego kultywatora, ale tylko dwanaście kilometrów na godzinę. Bo jak będę brać kultywator, to chyba tego Horscha i z nim mogę jechać o wiele więcej, o wiele szybciej. Ile ty masz, Kubotko? sto sześćdziesiąt. To mógłbym nawet i tego Amazonka wziąć, więc tak sobie myślę, jak ja kultywator będę brać. I zobaczcie, już za chwilę będzie pełny zbiornik. No jest to mały kombajn, ale przyjemny na pewno, jeżeli chodzi o pracę nim. No dawaj, dawaj, za chwilę pełny zbiornik. I stóweczka. Jeszcze trochę. No i jest stówka. Yy, tepamy się tak, bo nie mam ochoty skakać po całym moim parku maszynowym. Moja Kubotka, fajny traktor, jakiegoś G P S-a nawet miała włączonego. I lecimy. No, pierwsze żniwa. Jestem bardzo zadowolony. W końcu e, nadeszły. Bo jednak coś takiego na tej mapie też się przydaje. Cyk i sypiemy pierwszy zbiornik, nareszcie. Niech się sypie. W sumie mogę go zgasić, yy, zgasić kubotkę i już biec do Rostselmasza. Swoją drogą, ja tego w ogóle awatara nie zmieniam, nie? Czy jest zima, czy jest lato, ja zawsze jestem w bluzie i w czapce z daszkiem, nie? Mogłem teoretycznie to zmienić, ale nie wiem czemu nie chcę. Zobaczcie, tam mgła taka, nie? Tam poranek jest, ósma dopiero. No, syp się, syp. Chowamy rurę. I dzida. Jedziemy. Cyk. Kurczę, ten kombajn też, w nim jest to bardzo dobre, yy, przyjemne, że jak ja mam te shaderki, nie? One tak bardzo ostro reagują na ciemne miejsca. Czyli no, czekajcie, choćby taka chyba, majo-, ma, taki majorek. Nie, majorek nie. Eee, o, Volvo, Volvo, Volvo. I zobaczcie. I nic. Majorek, Rostselmash, Kubotka. Gdzie wam to mogę pokazać? Tutaj nie.
O, zobaczcie, w tych ciemniejszych miejscach tu praktycznie nic nie widać. O, tu na przykład podłoga, nie? A w ten kombajn on ma tak jasną, tak, no, tak przejrzystą kabinę, tak jasną, że ona się wydaje i duża. To też chyba tak jest, coś mi się tak wydaje. Eee, jest na pewno bardzo przestronna i wygodna jest, nie? Zobaczcie. Do czego tu się przyczepić, nie? Jest w miarę dużo miejsca. Jest tu jakiś mały monitorek. Mamy cały panel tutaj. Fajny kombajn, mi się bardzo podoba. Gdybym miał pieniądze, to bym takiego kupił i gdyby nie było wojny. Wiadomo gdzie, kto, z kim. Ja w te tematy wdrażać się nie będę, nie jestem politykiem na pewno. Mogę na pewno wam jedno potwierdzić, że ja nie popieram tego, a Rostselmasza używam tylko dlatego, że jest w grze i tyle. Zresztą tej firmie i tak, yy, na pewno żadnej firmie rosyjskiej nie pomaga wojna, bo to tylko jakby zniechęca inne kraje do kupowania produktów, które wytwarza Rosja, więc no cóż, te firmy i tak mają źle przez władzę. No ale nie będziemy się w to zagłębiać. Pracujmy. Cyk, podnosimy. Dziesiąta minuta odcinka, ja dopiero, zobaczcie. Yy, tu pięć pokosów, czy cztery? Nie, cztery pokosy, tam dwa, sześć pokosów zaledwie, nie? No dobra, jeszcze trochę pokosimy. I pięć minutek poświęcę na kostkowanie, bo czemu nie? Taka przyjemna praca całkiem. <clears throat> No. Tylko że teraz nie... Wyczerpały mi się wszystkie tematy. Zobaczmy może też kontrakty. O, zbiory plonów. Ile ja tu dostanę? sześć tysięcy, trzy, trzy i pół hektara. Mnie ciekawi, ile tu jest hektarów. W sumie ja to mam w statystykach. Mm. Półtora hektara ma to, ma to pole. Sporo. To jak było te pole czterdzieści jeden na Olberon. To takie pole. O właśnie, na przykład przykład modów, który nie jest od Giants. Field Calculator, czy jak to mogę mówić, nie? A jak fabryki moje? Uuu, tu już jest pełno dachówki. Trzeba będzie ją zabrać. I ją zawieźć, jeżeli się nie mylę, na budowę. Tutaj się kończy drewno i dobrze, bo ja chcę zużyć te drewno tutaj, jak widzicie, wszędzie jest. Eee, tutaj drewno git. Chcę zużyć te drewno, bo ono mi nie jest do niczego potrzebne. Eee, to z długich desek teoretycznie tylko, ale czekajcie.
A nie, bo nawet jeśli to będzie mi robić poręcz i z tego i z tego, więc nie. No chyba, że to wyłączę, no ale dobra, niech będzie tak jakoś dziwnie. W sumie to nie wiem, czemu tak to zaznaczyłem wszystko. No ale jak już jest, to niech będzie. Niech się zużyje te drewno, niech to się wszystko sprzeda i będzie git. Może za dużo za to nie zarobię i będę musiał dłużej czekać, ale ta seria jest przyjemna, mi się podoba praca w lesie, więc po co miałbym to zmieniać? I jak najszybciej budować ten roller coaster, nie? Właśnie, łódki, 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 łódki. Trzeba będzie łódki budować. Zawieźć te wszystkie komponenty. Na pewno nie mam mm, tego, wełny. I to trzeba będzie zawieźć, jak tylko się pojawi coś. Bo po to mam te owieczki. Ale tam jeszcze mało jest tej wełny. Jak będę miał pierwszą paletę, to ją zawiozę. Może na odcinku nawet, zobaczymy. No i kolejny pokosik, ładny, trzynasta minuta. Może jeszcze jeden zdążę na odcinku. A potem nie będę zatrudniać pracownika, zostawię, żebym miał też z czego miniaturkę robić. Yy, bo jak nie będę miał z czego miniaturki robić, to będzie trochę problem. Bo Majorka nie będę dawać na miniaturkę, wezmę kombajnik. No bo czemu nie? Cyk. I już postanowiłem na sto procent, że łe, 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 łe. Postanowiłem już na sto procent, że na tej serii będę kupować dwie ciężarówki. Volvo F szesnaście, czyli ta starsza ciężarówka marki Volvo, oraz Volvo V N L chyba? Co ty byłeś za model tutaj? Gdzie ty jesteś? Raz, o, ciężaróweczki. Eee, V N X, nie L. I tą ciężarówkę, a tą sobie zostawię na Olberą, bo ona jest bardzo ładna, mi się bardzo podoba. Więc czemu nie? Zobaczcie, o, sobie weźmiemy takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. Yy, tutaj mamy nie. No i git, nie? Yy, i, i taka ogromna ciężarówka, jeszcze ko-, kolorki, żeby nie było, jakieś pozmieniamy. O, taki ma... nie, Massey Ferguson jest brzydki, mi się nie podoba. Taki case, yy, tutaj mamy, o, szare i zba-, patrzcie, nawet jak, jak zabiorę w ogóle to, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. O, ta, taki tir, no to się, się szanuje. Giants tu akurat dobrą robotę odwalili przy y, tych ciężarówkach marki Volvo. Mi się bardzo podobają. I zobaczymy, jaką ja będę miał ciężarówkę. Może taką właśnie na trzy osie. Chociaż w sumie, czekajcie, ona by mocno się zmieniła, jeżeli chodzi o długość. Eee, część area ustawienia kół. Nie no, fajna taka byłaby. Na pewno będzie trochę dłuższa, ale w sumie czemu nie? I kolejny pełny zbiorniczek i wysypiemy ten zbiornik i ja zabiorę się już za prasowanko.
Tego wszystkiego. Albo wiecie co? Nie. Będę kosić do końca odcinka, to pięć minut, to kilka jeszcze pokosów zrobię. I, i tyle, nie? Nie będę tu wjeżdżać póki co z prasą. Niech stoi tam major, czeka. Słomy raczej też na odcinku nie będę, nie będę poświęcał specjalnego odcinka na prasowanie słomy. Eee, no tak, muszę się tepać przez cały swój park maszynowy, niestety. Eee, nie będę nagrywać odcinka z prasowania słomy tylko, nie? I zbierania. Więc no to zrobię poza odcinkiem. A w kolejnym odcinku po prostu będziemy tutaj już kultywatorować sobie kubotką. No. No i git. Wymaga wapna, wymaga wałowania. To, to, to jest takie polecko, takie mech, nie? To nie jest jakieś najlepsze tutaj pole, ale zobaczcie, ile plonów daje. Już drugi zbiornik, nie? W sumie jakbym teraz to zawiózł dla kurek, to by dobry pomysł. To bym musiał jeszcze pasy rozłożyć, ale to by było w, chyba w miarę szybko. A wiecie co, zróbmy tak. Ile ty będziesz miał wtedy procent? No! Jak się wysypie, to będzie, no, dziewięć osiemset, no dobrze jest. Lecimy na farmę. cztery minuty może zdążymy i kupić kurki i wysypać yy, pszenicę, tak, pszenicę i do silosa wysypać, więc no, super. Tak, słychać jak to wszystko skacze. Fajne, fajne. Yy, nie, świateł nie będę chyba włączyć, a czemu nie włącz? To awaryjne czy... Co to jest? A, dobra, po prostu się nie włączyły. Lecimy na farmę. Przyjemnie takim sobie kubotką w środku mryga, mrygają shaderki. Fajnie, fajnie. Tak, teraz będziemy jechać po prostu i tyle. No w końcu wiozę coś normalnego, a nie żelazko w tej przyczepie. Tyle ta przyczepa czekała, no ale w sumie taką też ma budowę, że to jakieś kamienie wozić, właśnie takie bardziej budowlane rzeczy. Materiały, o materiały, nie rzeczy. No i cyk, jest gospo. Czy gospa, zależy kto jak wymawia. Kurczę, trochę będzie wycieczka robiona. Żeby też nie szturchnąć. No widzicie, jest trochę tej wełny. Może nie najwięcej, ale jest trochę. O, i miodek się tu pojawia. Widzę, że źle paleta. Yy, I dobra. Yy, kurki, kurki. trzydzieści kur. To kupmy może dwa koguty i dwadzieścia osiem kur.
No, jeden kur na trz-, jeden kogut na czternaście kur powinno być dobrze. Nie powinny się obrazić na mnie za to. No pełno, nie? Eee, czekajcie. No to teraz to w ogóle już zepsułem. Gdzie ja jestem? Tutaj. Hmm, pastwisko dla owiec. I teraz która to żmijka była? To ta była żmijka. Mm, pięć kilometrów na godzinę. Zabójcza prędkość wręcz. No ale jest dziewiętnasta minuta, więc za bardzo nie ma się co dziwić. Dlatego ja wam już dziękuję w tym momencie za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału. No już prawie dziewiętnasta minuta. E, zapraszam was na playlisty Silverrun Forest, Old Baron oraz Osada. Ta ostatnia oczywiście jest najmłodsza. E, no i co? Jeszcze będziemy tutaj sobie zajedziemy, wysypiemy i wtedy już będziemy kończyć. Mamy całą minutę, więc możemy podziwiać, jak, e, szybko jedzie, e, ta żmijka. No, majestatycznie, nie? E, i tak teraz... A, bo ja kury kupiłem, dlatego mi się saldo konta zmniejszyło. Trzeba będzie silos otworzyć. To już teraz to może zrobię. E, gdzie to się robiło? Tutaj gdzieś była rączka. A właśnie. Widzicie? I teraz jest otworzony. Może tego nie widać, ale jest otworzony. O, czapeczkę zdjąłem. Teraz tutaj podjedziemy. Fajnie, że ta łąka jest taka płaska i ja mogę to rozbudowywać jak tylko chcę. Te gospodarstwo tutaj. Wystarczy, że usunę kawałek płotu i tyle. Ym... O, dobra. Pięknie ustawiłem. Teraz jak tą kubotką odjechać, żeby tu niczego nie rozwalić. dwudziesta minuta, no to idealnie, ja żem tu przyjechał, się wyrobił. Cyk, podjeżdżamy tutaj ładnie, wysypujemy, tylko zapomniałem żmic-, żmijkę włączyć. Ale to nic. Podskakują trochę obroty, ale to nic. Wysypujemy. I co? Dziękuję wam za oglądanie. Jak widzicie, żmijka przesypuje, e, pszenicę tutaj. E, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. O, tak jak mówiłem wcześniej, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. A ja coś zepsułem. Hmm, hmm, hmm. No pięknie, dobra. Naprawię to poza odcinkiem. Żegnam się z wami. Z tej strony mówił Tygrys. Cześć. Pa, pa.